Nie jesteś już jedną z nas, napisał mój ojciec. Nie pokazuj się tu więcej. Nie kłóciłam się. Zamknęłam swoją część escrow, powiadomiłam zarządcę trustu o wycofaniu się i złożyłam wniosek o prawne oddzielenie od wspólnych aktywów. O świcie moja siostra napisała: co ty zrobiłaś? Zaśmiałam się tylko. Potem adwokat mojej mamy przysłał wiadomość: musimy dzisiaj porozmawiać. Nie czułam złości, gdy to czytałam. Nie czułam też smutku. To było coś innego, jakby w mojej piersi ktoś przestawił przełącznik na wyłączone. Wiadomość przyszła o dwudziestej pierwszej czterdzieści siedem. Właśnie ułożyłam dzieci do łóżek i usiadłam na kanapie, gotowa coś zjeść. Jedzenie na wynos wciąż było ciepłe w pudełku, ale nawet go nie otworzyłam. Zauważyłam powiadomienie na telefonie. To był mój tata. Nie jesteś już jedną z nas. Sześć słów, które uderzyły jak wyrok sądu. Patrzyłam na nie, oczekując czegoś więcej. Może wyjaśnienia, może żartu. Choćby chorego, ale nic. Wysłał, zobaczył, że odczytałam i się wylogował. Odłożyłam telefon, wstałam i chodziłam po domu. Bez celu. Nie mogłam usiedzieć. Żołądek mi się nie ściskał. Klatka piersiowa nie bolała. To było raczej kliknięcie, jakby coś w końcu wskoczyło na swoje miejsce po latach szarpania w złym gnieździe. Dwa dni wcześniej Zosia zadzwoniła, pytając, czy mogę pomóc z kolejną ratą za jej studia. Była na drugim roku M B A na Uniwersytecie Warszawskim i już przepuściła rodzinny fundusz. Nie odmówiłam. Powiedziałam tylko, że teraz jest mi ciężko. Moja firma się rozrastała, pensje się podwoiły, a ja musiałam pokryć ogromne opóźnienie w dostawie, które niemal zatopiło nasz przepływ gotówki w tym kwartale. Nie wdawałam się w szczegóły. Powiedziałam tylko, że jest ciasno. Nie zadała pytań. Nie zaproponowała innego rozwiązania. Rzuciła tylko okej i się rozłączyła. To było we wtorek. W czwartek wieczorem tata napisał, że nie jestem już częścią rodziny. W piątek rano znalazłam list. Wsunięty przez szparę na listy jak ulotka z pizzerii, wydrukowany na zwykłym białym papierze bez koperty. Nie pokazuj się tu więcej. Krótki, jeszcze chłodniejszy niż wiadomość. Atrament nie zdążył wyschnąć, jakby ktoś się spieszył. Przeczytałam raz, potem drugi. Poszłam do kuchni, nalałam kawy i zaczęłam przeglądać liczby. Najpierw zamknęłam swoją część escrow. Wszystkie wspólne inwestycje w długoterminowe projekty przepadły.
Podpisałam zrzeczenie się udziału, odłączyłam swoje nazwisko od dokumentów firmowych i przesłałam formalne zwolnienie adwokatowi escrow. Potem trust. Tata lubił się chwalić, że jesteśmy rodziną związaną strukturą. Zawsze mówił to jak groźbę. Wysłałam e-mail do zarządcy trustu, załączając dokumenty o wycofaniu i zażądałam usunięcia mnie ze wszystkich wspólnych aktywów finansowych, majątku i praw decyzyjnych. O piętnastej odpowiedział. Jesteś pewna, że chcesz to zrobić? Nie odpowiedziałam. Wysłałam tylko notarialnie potwierdzony P D F. Przed kolacją złożyłam wniosek o prawną separację od wszystkich wspólnych podmiotów. Dotyczyło to domu w Zakopanem, biura w centrum, które wynajmowali i firmy przykrywki, przez którą przepuszczali swoje błędy. O piątej ósmej rano w sobotę Zosia obudziła mnie wiadomością, gdzie co ty zrobiłaś. Patrzyłam na nią w łóżku, w ciemności i zaśmiałam się. Nie dlatego, że to było zabawne, ale bo po raz pierwszy od lat mogłam oddychać, nie pytając o zgodę. O ósmej siedemnastej przyszedł e-mail od adwokata mamy. Musimy dzisiaj porozmawiać. Pojechałam bez zapowiedzi. Wyglądał, jakby nie wypił jeszcze kawy. Jego ton był gładki, ale ręce go zdradzały. Zbyt szybko przekładał papiery, zerkał na ekran, który pewnie migał tuzinem alertów z banku. Zapytał, czy rozważę wstrzymanie separacji, że sprawy idą za szybko, że może emocje wzięły górę. Powiedziałam, że nie ma w tym nic emocjonalnego. Moje zaangażowanie skończyło się, gdy dali mi do zrozumienia, że jestem tylko zasobem, nie osobą. Nie zdawali sobie sprawy, że niemal wszystko, na czym polegali, pochodziło ode mnie. Nie tylko pieniądze, struktura, dostęp. Firma ogrodnicza taty finansowana z mojej prywatnej linii kredytowej. Bez mojego nazwiska nie dostałby pożyczki po tamtej aferze z urzędem skarbowym dziesięć lat temu. Studia Zosi opłacane z zabezpieczeń mojej firmy. Nie wiedziała o tym. Fundacja mamy przetrwała dzięki comiesięcznym przelewom, które myślała, że pochodzą z rodzinnych zasobów. Nie pochodziły. Pochodziły ode mnie, cicho, automatycznie. Gdy raz powiedziałam, że jest ciężko, odcięli mnie. Więc teraz ja odcinałam ich. Wyszyłam z biura adwokata bez uścisku dłoni. Nie zatrzymał mnie, powiedział tylko: proszę, nie podejmuj więcej decyzji, zanim znów porozmawiamy. Nic mu nie obiecałam, bo decyzje już zapadły. Oni po prostu nie zdawali sobie sprawy, ile one ich będą kosztować. W poniedziałek rano zaczęły pojawiać się pęknięcia. Zosia była pierwsza. Zasypała mnie wiadomościami przed ósmą. Telefony, teksty, notatki głosowe. Jeden tekst wyróżniał się: co ty zrobiłaś? Moje konto jest zablokowane. Nie mogę nawet przelać czynszu. Napraw to.
Patrzyłam na niego przez minutę, zanim odłożyłam telefon. Nie było co naprawiać. Już nie. Jej mieszkanie w centrum Warszawy nie było tanie. Wiedziałam, bo dwa lata temu podpisałam umowę najmu, gdy uznała, że życie na kampusie jest zbyt przygnębiające. Comiesięczny przelew z mojego konta zawsze szedł dwudziestego piątego. Nie w tym miesiącu. Reguła przelewu została usunięta razem z każdym innym zaplanowanym przelewem związanym ze mną. O jedenastej dwanaście zadzwoniła pani z banku Zielone Wzgórza, oddział komercyjny. Nazywała się Marta i zapytała, czy potwierdzam nowy status karty firmowej. Powiedziałam, że tak. Zamilkła na moment i zapytała, czy chcę powiadomić innych posiadaczy kart. Powiedziałam, że nie. Sami się dowiedzą. Bo widzicie, Zielone Wzgórza nie były firmą taty w sposób, w jaki myślał. Był założycielem, ale pożyczka biznesowa, moje nazwisko, konta dostawców przez moją sieć, kredyt korporacyjny, wszystko pod moim parasolem kredytowym. Gdy mnie wyrzucił, zapomniał, że dokumenty wciąż mówią co innego. O trzynastej Zosia spróbowała znowu. Ton się zmienił. Nie krzyczała, tylko pisała szybciej. Dobra, powiedz mi, co mam zrobić. Potrzebuję znów dostępu, proszę. Nie odpowiedziałam. Nigdy przez te wszystkie lata nie zapytała, jak sobie radzę, żeby to wszystko utrzymać. Nigdy nie pytała, jakie to koszty. Za każdym razem, gdy się wahałam, robiła to osobiste. Mówiła, że nie dbam o jej przyszłość. Gdy powiedziałam, że tym razem nie mogę pomóc, nie zapytali, co się dzieje. Po prostu mnie skreślili. Teraz zaczynali rozumieć, że byłam systemem, na którym polegali, a nie tylko jego wtyczką. O piętnastej znów zadzwonił adwokat mamy. Tym razem nie był opanowany. Zapytał, czy zgodzę się na tymczasowe odwrócenie blokady, żeby ustabilizować trust. Powiedziałam, że nie. Zapytał, co trzeba, żeby negocjować. Powiedziałam, że jest za późno. Telefon znów zadzwonił o szesnastej trzydzieści. Jednowierszowy e-mail od taty. Napraw to teraz. Bez powitania, bez wyjaśnienia, tylko to. Czułam się, jakby role się odwróciły, jakby to on teraz błagał, ale wciąż nie wiedział jak. Nazywał mnie cichą, bo nie kłóciłam się. Po prostu pracowałam, sprawiałam, że rzeczy się działy. Myślał, że ta cisza to lojalność, że zawsze będę pod ręką. Ale to nigdy nie była lojalność. To była powściągliwość. A to co innego. Do zmroku czat rodzinny zamarł. Nawet mama nie wrzuciła swojego codziennego zdjęcia stołu obiadowego. Ta cisza kiedyś mnie męczyła. Czułam się, jakbym była na zewnątrz czegoś, za co wciąż płaciłam, żeby być częścią.
Ale tym razem cisza była zasłużona. Nie należałam już do tej grupy. Nie dlatego, że mnie wypchnęli, ale bo w końcu odeszłam. I po raz pierwszy nie czułam się winna. Czułam się wolna. We wtorek to już nie były tylko zablokowane konta. To był upadek. Zosia zadzwoniła z innego numeru. Odebrałam z czystej ciekawości. Nie powiedziała nawet cześć. Zablokowałaś konto fundacji mamy. Powiedzieli jej to w środku zebrania zarządu. Nawet nie wiedziała, że jest na twoje nazwisko. Nie odpowiedziałam. Mówiła dalej, że to okrutne, że karze ludzi, którzy mnie kochają. Czekałam, aż powie coś szczerego, choć raz, ale to nie nadeszło. Jedynym powodem, dla którego fundacja mamy przeszła audyty, było to, że dałam im za darmo zespół audytorski mojej firmy. Strona internetowa, baza darczyńców, nawet prąd. Ja, comiesięczne finansowanie przebrane za wsparcie rodzinne. Myśleli, że pieniądze pochodzą z trustu. Nie pochodziły. Pochodziły z mojego konta firmowego każdego pierwszego poniedziałku miesiąca. To też się skończyło. O południu w końcu zadzwoniła mama. Nie po to, by zapytać, czy wszystko u mnie w porządku, nie po to, by rozmawiać o tym, co się stało. Tylko po to, by powiedzieć: wiem, że jesteś zła, ale niszczysz wszystko, co zbudowaliśmy. To my zabrzmiało inaczej. Miała na myśli to, co ja zbudowałam. I myślę, że gdzieś w głębi duszy to wiedziała. Po prostu nie mogła tego powiedzieć na głos. Godzinę później jej adwokat znów napisał. Temat: pilna prośba o zaprzestanie działań. Zapytał, czy rozważę tymczasową pauzę w dalszych zmianach. Powiedział, że sprawy wymykają się spod kontroli i potrzebują czasu na reakcję. Nie odpowiedziałam, bo nie było pauzy, gdy powiedzieli mi, że nie należę do nich. Nie było wahania, gdy wysyłali tę wiadomość. Nie było ostrzeżenia, gdy pisali ten list. Odcięli mnie bez jednego pytania. Więc teraz robiłam to samo, z precyzją. Tego popołudnia skontaktowałam się z księgowym, kazałam mu sfinalizować realokację wspólnych nieruchomości. Wszystko pod holdingiem rodzinnym zostało podzielone, a moja część spieniężona. Zachowają dom w Zakopanem, ale stracą mieszkanie w Krakowie. Zachowają magazyn, ale nie prawa do leasingu. Tata nie będzie wiedział, co go trafiło, dopóki jego trasa dostaw nie zostanie odrzucona za niepłacenie. O osiemnastej zero jeden zadzwonił mój stary przyjaciel Marek, który zajmuje się realizacją kontraktów. Powiedział, że tata właśnie dzwonił, zdezorientowany i spanikowany, bo dostawcy odmawiali nowych zamówień. Coś się stało? Zapytał Marek. Powiedział, że kanały płatności są wyłączone. Powiedziałam, że nie są wyłączone. Są usunięte. Tej nocy znów zrobiło się cicho.
Tyle, że tym razem wiedziałam, co robią. Siedzieli w swoich oddzielnych domach, na oddzielnych telefonach, dzwonili do prawników, księgowych, członków zarządu, próbując zrozumieć, jak to się stało tak szybko. A odpowiedź była prosta. To nie stało się szybko. Stało się w momencie, gdy powiedzieli mi, że nie jestem jedną z nich. Środa rano zaczęła się dziwnie. Obudziłam się w ciszy. Żadnych nowych e-maili od adwokata mamy, żadnych wiadomości od Zosi, nic od taty. Przez chwilę myślałam, że może w końcu się poddali. Może chaos zmusił ich do jakiegoś oszołomionego odwrotu. Potem moja asystentka przesłała mi powiadomienie z naszego starego wspólnego konta w chmurze. O trzeciej dziewiętnaście nad ranem ktoś próbował zresetować hasło administratora, używając jednego z moich starych zapasowych e-maili. Tylko trzy osoby miały do niego dostęp. Ja, tata i zarządca trustu. Sprawdziłam log I P. To był adres Zosi, więc teraz próbowali się wkraść z powrotem. Rzecz w tym, że już przeniosłam wszystko na nową infrastrukturę. Czyste serwery, podzielone uprawnienia, ale starego systemu jeszcze nie usunęłam, bo została tam jedna rzecz. Folder, który nazwałam Linia Mrozu. To była cicha polisa ubezpieczeniowa. Kopie kontraktów, rekordów finansowych, wewnętrznych notatek, o których nikt nie myślał, że je mam. Rzeczy, które nie wyglądałyby dobrze dla Urzędu Skarbowego ani Komisji Licencyjnej. Prawdopodobnie myśleli, że mogą się dostać, usunąć to, udawać, że nigdy nie istniało. Zamiast tego uruchomili autoblokadę. Zosia zadzwoniła pięć minut później, głos ostry, domagając się wyjaśnienia, co oznacza linia mrozu. Powiedziała, że nie otworzyła folderu, że tylko zobaczyła nazwę. Ale znałam ją. Nie dzwoniłaby, gdyby nie zobaczyła czegoś, co ją przeraziło. Rozłączyłam się bez odpowiedzi. O południu dostałam wiadomość od zarządcy trustu. Pierwszy kontakt od czasu wycofania. Tylko jedno zdanie. Córko, powinniśmy porozmawiać osobiście. Zgodziłam się spotkać w jego biurze w centrum. Wyglądał na wyczerpanego. Powiedział, że rodzina zwołała trzy nadzwyczajne spotkania, każde bardziej chaotyczne od poprzedniego. Tata podobno był o krok od likwidacji części firmy, żeby pokryć pensję. Mama miała dwoje członków zarządu, którzy zrezygnowali z fundacji po zobaczeniu zablokowanych funduszy. Zosia próbowała dostać prywatną pożyczkę i została odrzucona. Potem spojrzał na mnie i powiedział coś, czego się nie spodziewałam.
Próbowała obarczyć cię winą za problemy z audytem fundacji. Zamrugałam. Kiwnął głową. Powiedziała, że to ty kontrolowałaś księgi, że coś ukrywałaś. Ale nie ukrywałaś, prawda? Powiedziałam, nie, niczego nie ukrywałam. Po prostu przestałam sprzątać ich bałagan. Potem znów mnie zaskoczył. Podał mi mały czarny pendrive. To z archiwum twojego dziadka. Zostawił to w truście kilka lat przed śmiercią. Powiedział, że to dla tego, kto odejdzie pierwszy. Myślę, że to ty. Nie powiedziałam nic. Wzięłam pendrive. W domu podłączyłam go do mojego offline'owego komputera. Był tam jeden folder, seria zeskanowanych listów osobistych. Listy od dziadka do taty, do mamy i do mnie. On wszystko przewidział. Kontrolę, roszczenia, powolne drenowanie finansów. W ostatnim liście, zaadresowanym do mnie po imieniu, napisał: jeśli to czytasz, podjąłeś trudną decyzję. Nie wpuszczaj ich z powrotem. Ani raz siedziałam długo po tym. Człowiek, którego nie było od prawie sześciu lat, rozumiał mnie lepiej niż ktokolwiek w tej rodzinie kiedykolwiek. Więc posłuchałam jego rady. Do zmroku wykonałam ostatni ruch. Przeniosłam własność jedynego pozostałego rodzinnego aktywu, który wciąż był częściowo na moje nazwisko, domu wakacyjnego w Sopocie, na prywatną spółkę holdingową, którą kontrolowałam. Rodzice jeździli tam co wiosnę. Zmieniłam zamki, wysłałam potwierdzenie przeniesienia aktu własności prosto na ich skrzynki. O dwudziestej zero siedem mama zadzwoniła po raz pierwszy w tym tygodniu. Nie odebrałam. Czwartek zaczął się cicho, niemal za cicho. Żadnych e-maili, wiadomości, nowych wiadomości głosowych, tylko bezruch, jakby wszyscy razem postanowili wstrzymać oddech. Potem, około dziesiątej trzydzieści, zadzwonił dzwonek do drzwi. Nie spodziewałam się nikogo, ale już wiedziałam, kto to, zanim sprawdziłam. Mama stała przed drzwiami z pudełkiem z cukierni w rękach. Bez płaszcza, bez torebki, tylko pudełko i ten znajomy, wyćwiczony uśmiech, który zakładała, gdy chciała coś dostać, ale nie chciała prosić wprost. Nie otworzyłam drzwi. Patrzyłam zza firanki, jak stała tam przez prawie pięć minut, nie pukając. W pewnym momencie spojrzała na drzwi, jakby oczekiwała, że same się otworzą. Potem delikatnie postawiła pudełko, poprawiła sweter i wróciła do samochodu. W środku były dwa jagodowe muffiny z tej drogiej cukierni, której nigdy nie lubiła, dopóki nie kupiłam jej tam karty podarunkowej dwa lata temu na urodziny. Pod wieczkiem była karteczka. Porozmawiajmy. Tęsknimy. Nawet nie wniosłam pudełka do domu. Wyrzuciłam je prosto do śmietnika na zewnątrz. Do południa Zosia zmieniła taktykę. Wysłała e-mail, dłuższy niż cokolwiek, co kiedykolwiek do mnie napisała.
Pisała, że była zestresowana, że wszyscy powiedzieliśmy rzeczy, których żałujemy, że nikt nie sądził, że sprawy zajdą tak daleko. Wspominała wspomnienia z dzieciństwa, co robiliśmy jako dzieci, jak tęskni za mną. Ale to, co się wyróżniało, to, czego nie napisała. Ani słowa o pierwszej wiadomości od taty. Żadnych przeprosin, tylko delikatna przeróbka faktów, jakbyśmy wszyscy dali się porwać nieporozumieniu. I jakoś ja też byłam winna. O czternastej pięćdziesiąt dostałam powiadomienie z systemu inteligentnych zamków w domu w Sopocie. Ktoś próbował otworzyć bramę za pomocą wygasłego kodu. Ostatnie cztery cyfry to data urodzenia taty. Testowali, czy wciąż mają dostęp, nie mieli. O szesnastej zero zero tata w końcu przerwał milczenie. Nie e-mailem, nie telefonem, ale staromodną wiadomością głosową z numeru, którego nie znałam. Córko, zaczął, a potem cisza przez kilka sekund. Słyszałam lekki pogłos, jakby chodził po pokoju. Nie chcieliśmy, żeby to tak wyszło. Ja i mama byliśmy źli. Myśleliśmy, że odwracasz się od nas. Ale to nie to, czego chcieliśmy. Wiadomość urwała się, zanim powiedział coś znaczącego. Nie usunęłam jej. Zachowałam jak dowód. Tego wieczoru siedziałam w kuchni, przeglądając dokumenty restrukturyzacyjne. Moja żona siedziała naprzeciwko, cicho karmiąc naszego najmłodszego. Po chwili podniosła wzrok i zapytała, czy jestem pewna, naprawdę pewna, że chcę przeprowadzić ostatnią rundę blokad. Kiwnęłam głową. To nie była zemsta. To było rozpoznanie. Niczego nie niszczyłam. Ujawniałam. O dziewiętnastej czterdzieści zadzwonił mój prawnik. Brzmiał, jakby go to bawiło, jakby nie wierzył w to, co czyta. Złożyli roszczenie do domu w Sopocie, powiedział. Twoja mama przedstawiła odręcznie napisaną notatkę sprzed pięciu lat, że powiedziałaś, że mogą z niego korzystać, kiedy chcą. Pamiętałam tę notatkę. Nabazgrałam ją na karteczce samoprzylepnej podczas jednego święta dziękczynienia. To był bardziej żart. Próbowali twierdzić, że to oznacza własność. Robią się zdesperowani, dodał. Kazałam mu kontynuować kontrwniosek. Chciałam, żeby każdy ostatni wspólny interes został rozwiązany, nie wstrzymany, nie omówiony, rozwiązany. Najśmieszniejsze, że myśleli, że chodzi o dom czy zablokowane konta. Ale prawdziwe szkody już zostały wyrządzone. Nie mnie. Nie, bo im dłużej to trwało, tym więcej ludzi zaczynało zadawać pytania. Tego wieczoru dostałam wiadomość od Kasi, mojej kuzynki, tej, która zawsze milczała, zawsze obserwowała z dystansu. Napisała: Zosia szaleje. Twoja mama udaje, że nic się nie dzieje. Tata nie wychodzi z biura cały dzień. Ludzie zaczynają zauważać, co się dzieje.
Odesłałam jej jedno zdanie. Chcieli, żebym odeszła. Nie spodziewali się, że zabiorę wszystko ze sobą, bo tak się stało. Wypchnęli mnie, jakbym była ciężarem. Zapomnieli, że to ja sprawiałam, że cała machina działała. Teraz machina się psuła, a oni zaczynali rozumieć, że nie ma powrotu. Skończyło się, jak zawsze kończą się takie rzeczy. Za późno, za cicho. W niedzielę o osiemnastej trzydzieści cztery zadzwonił dzwonek do drzwi. Otworzyłam bez sprawdzania kamery, bo już wiedziałam. Tata stał tam, trzymając dużą plastikową skrzynkę pełną starych albumów ze zdjęciami. Wyglądał inaczej, nie starszy, nie kruchy, po prostu obco, jakby ktoś, kto został zdegradowany w swojej własnej historii i jeszcze nie wiedział, jak ją przepisać. Nie powiedział mojego imienia. Kiwnął tylko na skrzynkę. Mama chciała, żebyś to dostała. Nie powiedziałam nic. Czekał. Powietrze między nami było dziwne, napięte, ale nie groźne, jakby stał w złej kolejce i wiedział o tym, ale nie chciał się ruszyć. Cofnęłam się, pozwoliłam mu postawić skrzynkę. Nie zaprosiłam go do środka. Nie prosił. Zanim odszedł, powiedział jeszcze jedno: niczego nie oczekujemy. Pomyślałem, że może chciałabyś to znowu zobaczyć. Potem odszedł. W środku były grube albumy, strony klejące się od czasu. Wycieczki z dzieciństwa do Tatr. Ja trzymająca Zosię w basenie, gdy miała trzy lata. Mama w za dużych okularach przeciwsłonecznych, śmiejąca się w słońcu. Wszystko to teraz jak muzeum. Zdjęcia ludzi, którzy kiedyś dobrze odgrywali swoje role, ale dawno przestali w nie wierzyć. Przez następne dni telefony zwolniły. E-maile złagodniały. Nawet ton Zosi się zmienił. Wysłała ostrożnie sformułowaną wiadomość, że rozumie, że potrzebuje przestrzeni, że sprawy wymknęły się spod kontroli. Nie przeprosiła dokładnie, tylko zasugerowała żal, jakby to był kupon, którego nie była pewna, czy chce użyć. Ale nie odpisałam. Skończyłam spotykać ludzi w połowie drogi, gdy to oni spalili most. Mama zaczęła przysyłać prezenty dla dzieci. Książki, puzzle, małe karteczki z napisami typu „Myślę o was wszystkich, tęsknię za moimi wnukami”. Nigdy nie użyła ich imion. Nigdy nie poprosiła, by się z nimi zobaczyć. To jakby próbowała coś zbudować, ale nie wiedziała, jak zacząć bez schematu. Kasia odwiedziła mnie jednego popołudnia, przyniosła kawę i usiadła ze mną na werandzie. Powiedziała, że reszta rodziny huczy. Rodzice zachowują się inaczej.
Mama nie przestaje mówić o urodzinach twojej córki w przyszłym miesiącu. Mówi, jakby wciąż była zaproszona. Nie była. Powiedziałam Kasi prawdę, że nie obchodzi mnie, czy się zmienili. Nie obchodzi mnie, czy wysyłają prezenty, grają miło, czy udają, że rozumieją. Liczyło się to, co stało się, gdy powiedziałam, że jest ciężko. Po prostu ciężko. A oni powiedzieli mi, że nie jestem jedną z nich. Z tego się nie wraca. Nie naprawdę. Sąd sfinalizował wszystko w tamtym tygodniu. Rozwiązanie trustu, separacja majątkowa, ostatnie czyste cięcia przez bałagan, który kiedyś nazywaliśmy wspólną własnością. Ich adwokat już nie walczył. Po prostu podpisał i poszedł dalej. Prawdopodobnie zmęczony udawaniem, że wciąż mają przewagę. Dom w Sopocie był oficjalnie mój. Firmy zostały całkowicie rozdzielone. Tata musiał zlikwidować część Zielonych Wzgórz, żeby pokryć zaległe pensje dla pracowników. Fundacja mamy zamknęła główne biuro i przeszła na pracę zdalną. Zosia przeprowadziła się do kawalerki i zaczęła sugerować na mediach społecznościowych, że uczy się żyć prościej. Każde drzwi, przez które kiedyś przechodzili, by dotrzeć do mnie, finansowe, prawne, emocjonalne, zniknęły. Zamknięte. Odłączone. Zaczęli pojawiać się mimo to. Niezaproszeni. Nieczęsto, ale wystarczająco. Zostawiali zabawki, ręcznie robione kartki. Uśmiechali się za mocno. Raz mama zaproponowała, że zaopiekuje się dziećmi, gdy z żoną szykowaliśmy się do wyjścia. Powiedziałam, że nie. Uśmiechnęła się i powiedziała: oczywiście, rozumiem. Jakby nie rozumiała. A najgorsze, że wszyscy inni zaczęli się na mnie rzucać. Daleka rodzina dzwoniła, mówiąc, że powinnam być bardziej wyrozumiała. Starają się, Odelio. Nie karz ich na zawsze. Nawet Kasia wyglądała na nieswoją, gdy powiedziałam, że moje dzieci nie wiedzą, kim są ich dziadkowie. Ale chodzi o to, że oni dokonali wyboru. Powiedzieli mi, że nie jestem jedną z nich. Nie krzyczałam, nie błagałam, nie kłóciłam się, słuchałam i zaakceptowałam. Teraz chcą, żebym zapomniała, bo skutki ich przestraszyły, bo ich ręce są puste. Ale pamiętam, jak wyglądały, gdy mieli pełne ręce i wciąż sięgali po więcej. Więc teraz, gdy przychodzą, pozwalam im pukać. Otwieram drzwi. Dziękuję za prezent. Mówię, że dzieci są zajęte. Nie wpuszczam ich. Wchodzą teraz przez wejście dla gości. Nie siadają przy stole. Nie zostają długo. Odchodzą z tymi samymi uśmiechami, które nosili, gdy kłamali mi w twarz. A ja? W końcu śpię. Bez nocnych przelewów, bez wiadomości pełnych poczucia winy, bez długów opakowanych w miłość. Tylko spokój. I to jest warte więcej niż jakiekolwiek dziedzictwo, które kiedykolwiek myśleli, że mogą mi zaoferować.